Annyeonghaseyo, witam Was na moim kanale w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z jednodniowym vlogiem. Mamy dzisiaj 12 lipca i jest to piątek. I ja jadę z moją przyjaciółką do galerii, słuchajcie, na te promocje, na te wszystkie zniżki, coś tam, jakieś tam rzeczy, więc zobaczę, może coś mi się spodoba, a może jednak nie. Więc zabiorę Was ze sobą, więc jeśli chcecie, to zostańcie ze mną do końca. Okej, słuchajcie, i mój dzisiejszy outfit, więc mam bluzeczkę z Zary, pasek z New Yorkera, spodnie z Bershki, buty z René i skarpetki Adidas, więc tak się prezentuje.
Is it too late? I can't have you. Can't write my song. Is it too late to tell you that
It means nothing if I can't have you. I'm so sorry that my time.
Okej, kochani, słuchajcie, właśnie przed chwilą wróciłam z miasta i mamy godzinę chyba około 19 czy po 19, więc powiem wam, że zakupy są udane. Kupiłam prawie wszystko to, co chciałam, więc jestem zadowolona. Jeśli chodzi o wyprzedaże, to powiem wam, że jest ciężko, naprawdę ciężko z rozmiarami i zazwyczaj powiem wam, że nie znalazłam nic takiego ciekawego, jedynie w Bershce, naprawdę, w moim ulubionym sklepie naprawdę znalazłam dużo rzeczy, z czego też nie było dużo rozmiarów moich i na przykład uznajmy były za duże. Ale no to nic. Nie pokażę wam tego, co kupiłam, ponieważ uznałam, że po prostu nagram haula. Ale właśnie nie wiem jakiego, bo to są rzeczy, powiem wam, że do szkoły. Bo ja już po prostu myślę o szkole ponadpodstawowej i powiem wam, że po prostu no jestem zadowolona, chociaż mogłam kupić tych rzeczy po prostu więcej, bo naprawdę w mojej garderobie jeszcze przyda się kilka bluzek i kilka spodni i oj, skarpetek, o skarpetki też. Więc słuchajcie, właśnie no. Ale no po prostu nagram tego haula, ale właśnie nie wiem, czy mam go zaliczyć do back to school, czy zaliczyć go do summer, czy po prostu haul zakupowy, więc zobaczymy. No ale słuchajcie, to już tyle na tym filmiku, więc zostawcie łapencję w górę, subskrypcję na moim kanale, żeby czerwony przycisk zamienił się w szary. Napiszcie komentarz, bo czytam wasze komentarze i serduszkuję. No więc co, już to tyle mojego gadania, więc do zobaczenia w kolejnym filmiku, w ogóle nie wiem kiedy, ale myślę, że już niedługo, więc piszcie w komentarzach może jakie filmiki mogę nagrać. Więc dobra, już nie przedłużam. Nie przedłużaj, Angelika, no. I co? Do zobaczenia i bajo! Saraniejo!